Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na polu z pszenicą jarą ostką. I zaczniemy z tego konkretnego miejsca, gdyż tu, gdzie stoję, mianowicie na jednym z wielu wzniesień tutaj w okolicy, stoję, powiedzmy, że na środku okręgu o średnicy około 50 metrów, tak w przybliżeniu pi razy drzwi, który jest wyjęty z klasyfikacji, jest wyjęty z użytkowania, tak? Tu jest około 2 arów. <clears throat> 2 arów. I po prostu do tego nie ma dopłat, bo wedle tam czyichś prób to po prostu się nie nadaje do jakiejkolwiek uprawy. I tak to zawsze było klasyfikowane jako nieużytek. Tutaj nigdy nie było żadnego oczka wodnego, no bo to jest szczyt górki, żadnych krzaków, drzew, krzewów, nic takiego nie ma. Ale gdzieś tam w wyniku badań botanicznych czy tam geologicznych <clears throat> ktoś to zakwalifikował jako rolny nieużytek. No i owszem, zawsze tutaj było po prostu wszystko, co by tu nie rosło, czy pszenica, jęczmień, żyto, owies, buraki cukrowe, zawsze tutaj było po prostu nędza. Wszystko obumierało i <clears throat> ogólnie nie bardzo tutaj cokolwiek rosło. Nostrzyk w zeszłym roku na tym całym polu był siany na nasiona i w zeszłym roku, znaczy się 2 lata temu, w zeszłym roku był zbierany. I w tym miejscu tutaj, tu jeszcze gdzieś tutaj było, nagrywałem, była lisia nora. Pokazywałem właśnie, jaka jest różnica w nostrzyku tutaj dookoła tego nieużytku, a centralnie w środku. Tutaj ten nostrzyk, tak jak tutaj na pozostałej części pola, już w ostatniej fazie wzrostu, już kiedy tam ten nasiona już dojrzewały, już strąki już brązowiały. Ten nostrzyk był no, jakieś pół metra niższy, no może tam, no powiedzmy, że pół metra niższy od pozostałego nostrzyka na reszcie pola. Ale w dalszym ciągu on miał powyżej 1,5 metra. Także nostrzyk tutaj urósł po tym 1,5 roku od momentu zasiewu i nasiona również tutaj wydał. O czym Świadczyć mogą tutaj samosiewy nostrzyka, których tutaj jest tak samo dużo, <clears throat> no może troszeczkę mniej, ale jednak są, <clears throat> jak na innych częściach pola. Tutaj jest taki wredny piasek, że tutaj się da tylko z górki zjeżdżać. Musiałem zrobić omijaka. Dojechałem, dojeżdża się do tego miejsca, podnosi sprzęt, jedzie się górką, zaczyna siać dalej, a potem po prostu fik, wyrównuje się. To gdzieś tutaj musiałem to na wiosnę tutaj ominąć i stąd taki placyk, ale to nie szkodzi. Siejemy tutaj gryczkę i niech się regeneruje dalej. W każdym bądź razie chciałem właśnie <clears throat> z tego miejsca zacząć, pokazać, jaka jest różnica, bo może ktoś to oglądał, może ktoś to pamięta, jak ja tutaj pokazywałem. To jest bardzo specyficzny punkt, miejsce na naszym polu i nie tylko na naszym, bo wiele osób ma takie gdzieś przypaleniska, gdzieś takie niesklasyfikowane grunty albo sklasyfikowane jako po prostu nie nadające się do upraw rolniczych. A mimo to no ponad 2 lata od momentu, kiedy został tutaj pierwszy raz posiany nostrzyk, w tym miejscu rośnie dziś pszenica. Rośnie. Jest słabsza, jest jaśniejsza. Widać, zobaczcie, jest różnica. Jest jednak górka, to swoje robi. To jest raz, drugi raz, no to jest po prostu pył. Górka z pyłku. Więc tutaj nie ma nic, zero podkładu. Ale coś tam jednak zaczęło się tworzyć, skoro jest w tym momencie tutaj jakieś życie. No tutaj jest taki pierdzielnik, został, mówię, wsieję gryczkę i będzie fajnie. Nic się nie będzie działo, nie będzie pustostanu. A zaświadczyć o tym, iż był tutaj nostrzyk i wydał plon, właśnie mogą te samosiewy, które tutaj się znajdują. Nie jest to takie gęste jak w pozostałej części pola, ale jednak te samosiewy tutaj są. Czyli po prostu nawet na takim gruncie, który jest sklasyfikowany jako nieużytek, jako coś, co się nie nadaje do uprawy rolnej, po prostu zobaczcie, co to jest. I tutaj zawsze takie coś było. No to taka piaskownica jest po prostu. Mułek. Nawet na czymś takim <clears throat> nostrzyk urośnie i jakieś nam te życie wprowadza, no bo jednak, mimo że niech będzie nawet o połowę mniejszy niż na lepszym kawałku pola, <clears throat> to jednak Jednak w dalszym ciągu, powiedzmy, zamiast 40 ton masy ogólnej, zielonej, zostawi nam 20. Zamiast 30 ton masy korzeniowej zostawi nam 15. Także to nie jest takie w kij dmuchał, mi się wydaje, prawda? Zawsze jakiś pożytek z tego jest. Także tutaj taki kawałek plaży właśnie mamy. A jak tutaj się przejdziemy kawałeczek dalej, zobaczcie. Pszeniczka robi się coraz, coraz to gęstsza, coraz to gęstsza. I tak <clears throat> na pozostałej części pola ta pszenica jara nasza tak właśnie wygląda. O, tam po sąsiedzku piękne pszenice. Jeżeli dobrze pamiętam, to po grochu. Ale ręki sobie nie dam. Taki chojrak nie będę. <laughs> W każdym bądź razie tak tutaj to ładnie wygląda. Tu jesteśmy na górce, tu jest piaseczek i tu w takich miejscach te pszenice, te zboża zawsze wyglądają gorzej. Tam nawet w oddali widać u sąsiada dalej też są takie przypaleniska i tak dalej. No niestety to są mniej więcej wszędzie te same klasy gleby. Czwarta B, trochę czwartej A, ale takie bardziej w większości czwarta B łamane przez piąta. I z <clears throat> takim gruntem musimy tutaj pracować. No a tak tutaj już na takim bardziej płaskim terenie tak nam tutaj wygląda ta nasza pszenica jara. Zobaczcie, bardzo ładnie się to zapowiada. <clears throat> I co? No tutaj też jest pszenica. Tak jak na innych naszych polach, siana po. Zobaczcie, ile samosiewów gorczycy. Fajnie, fajnie. Niech rośnie. Siana po dwuletniej uprawie nostrzyka. I w zasadzie tutaj nic nie było robione. Tutaj będzie dopiero po żniwach wapienko, które leży tam nam na gospodarstwie, na siedlisku. To wapienko będzie rozsiewane po żniwach właśnie na te pola tutaj, w ten nostrzyk. Ten nostrzyk, który tutaj sobie rośnie jako wsiewka. Także pszenica jest po nostrzyku. Zobaczcie, czy ona wygląda jakoś, może nie jest jakoś super ekstra, nie wiadomo jaka, jak na czwartą B. Ale przypominam, że jest to bez nawozów konwencjonalnych, bez nawozów ekologicznych po prostu. Jest całkiem, całkiem fajnie. Całkiem fajnie, tylko i wyłącznie po nostrzyku. Więc będziemy widzieć, co się tutaj dzieje, <clears throat> jak to będzie wyglądało, jakie rezultaty tutaj uzyskamy. Także tak to wygląda. No i oczywiście co?
Oczywiście <clears throat> wsiewki z nostrzyka, tak? Mamy tutaj bardzo dużo wsiewek z nostrzyka. Ta wsiewka z nostrzyka sobie tutaj urosła sobie sama na moją wielką uciechę i pożytek. I oczywiście sobie zostanie do następnego roku, bo również tutaj będziemy w dalszym ciągu zboża jare na tym polu akurat uprawiać, więc tutaj będzie to dopiero zniszczone w roku następnym, w marcu, i ponownie będą wysiewane zboża jare. <clears throat> Jakie? Tego jeszcze nie wiem. Na razie mamy tutaj pszenicę jarą i tą pszenicą po prostu się jaram, bo mi się bardzo podoba. Naprawdę. Ładna jest. No miejscami ciemniejsza, miejscami jaśniejsza, ale to na wszystkich takich polach. Górki, dolinki. Podkład jest jaki jest. Ja widzę różnicę, że te pola po prostu faktycznie fajnie, fajnie zaczynają wracać do życia. No ale tak naprawdę co z tego wyjdzie, jak to się ma w praktyce, to zobaczymy podczas zbiorów, tak? Jaki tutaj plon po prostu uzyskamy. Także czas pokaże. Na razie zapowiada się to całkiem ładnie. Bardzo mi się tu podoba. Mam nadzieję, że Wam też. Nie zawodzi to nikogo taki widok. Jest to pole ekologiczne, więc należy o tym pamiętać. Mamy tutaj bardzo dużo roślin towarzyszących. Część roślin towarzyszących jeszcze nam się tutaj pokaże dopiero w późniejszych fazach rozwojowych zboża. Ale, że tak powiem, regeneracja jest w dalszym ciągu postępująca, można powiedzieć galopująca. Dlatego, że po prostu z siewu na siew samo się to tutaj już zaczyna regulować. Obsada zboża dosyć, dosyć fajnie wygląda. Choć, kurczę, byłbym bardziej chyba zadowolony, gdyby była gęstsza. No ale nie, ale to siew był przeprowadzany na gęstość odpowiednią, a wygląda jak wygląda, no po prostu. No ale nic, to wszystko się okaże później. Nostrzyk rośnie, pszenica rośnie, więc regeneracja postępuje. Monokultura zbożowa jest przerywana, że tak powiem, na bieżąco, tak? No bo to są rośliny towarzyszące, rosnące ze sobą nawzajem, obok siebie, różnego rodzaju, nie tylko nostrzyk. Tutaj mamy groch z tą pszenicą wysiane.
Żeby tutaj nam to urozmaicić to wszystko. Gorczyca sama się wysiała, prawdopodobnie gdzieś tutaj była razem z nostrzykiem i teraz sobie będzie hulała po polu. Również nam to nie przeszkadza, niech to sobie będzie. Także dobrze jest. Co tam jeszcze się w międzyczasie urodzi, to też będzie sobie rosło. Nic się złego nie będzie działo. Tutaj starczy miejsca dla wszystkich. No dobra, i doszliśmy tutaj do mojego błędu w ustawieniach siewnika. Jakby ktoś nie oglądał albo nie pamiętał, to przypomnę, że po prostu zbrakło mi zboża, dokupiłem zboża, kończyłem siewy po nocy, skończyłem tam siać groch po nocy. Tutaj już miałem zboże przywiezione, znaczy się zboże miałem na agregacie. Na agregacie? Na agregacie. Nie, przepraszam, zboże sobie wcześniej przywiozłem. Nie, na agregacie, tak, dobrze mówię. Na agregacie sobie przywiozłem to zboże, bo to tam było 6 worków. Tutaj pod amboną sobie je glebnąłem. Pojechałem siać groch. Już skończyłem po nocy, przyjechałem tutaj, wrzucałem tą pszenicę i siałem. I niestety z tego pośpiechu i tak dalej, ze zmęczenia może, z rutyny, nie zmieniłem ustawień z grochu na pszenicę. I zbrakło mi drugi raz. Także stąd taka kicha mi się zrobiła. No i w tą stronę również. Mniej więcej przez całą długość pola około 12 metrów. No tam taki dzióbek jest, się kończy. O, z tamtej strony też taki dzióbek mniej więcej. Także mniej więcej 12 metrów przez długość całego pola, około hektara. Więc tam tutaj będziemy wsiewać grykę. Przejeżdżam teraz po tym kawałku, on naprawdę był zielony. To nie jest tak, że tutaj nic nie było. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. O, chwastownikiem. Zobaczcie, ile lebiodek. Cała masa chwaściorów. O, ładnie to wszystko jest przeruszane. Zależy mi na tym, bo nie chcę robić tutaj agregatem, tak? Ja tutaj samym siewnikiem przyjadę. Nie chcę tutaj tego po prostu przesuszać. Zobaczcie, tak to całość wyglądała. No bo tu i nostrzyk, i lebiody, i tak dalej, i tak dalej. Wiele innych rzeczy. I tak to mniej więcej wyglądało. To już było przejechane dwa razy. Teraz jeszcze właśnie ten taki w drugą stronę muszę jeździć. I po kilku przejazdach to tak to wygląda. Te chwaściory są poniszczone.
Wierzchnia warstwa, myślę, że tak maksymalnie zeszło do około 5 cm. Zobaczcie, tutaj mnóstwo wilgoci jest pod spodem i właśnie chodzi nam o to, żeby tą wilgoć tutaj zostawić, więc dlatego chwastowniczkiem po wierzchu jeździmy, żeby zniszczyć te chwasty, żeby tą ziemię troszeczkę napulchnić. I samym siewnikiem myślę, że do niedzieli paczka dojdzie. Ja wysyłam jutro rano grykę, przepraszam, nostrzyk do Pawła i no, kurier zabierze do mnie od razu grykę, więc myślę, że do niedzieli tutaj sobie wsieję. No i właśnie, żeby tutaj było jak najlepiej to zrobione, żeby gryka miała równy start zapewniony, to te najgorsze chwasty, bo tam trawy to mi nie przeszkadzają, tylko chodzi o lebiodę. No niestety przy okazji niszczę też nostrzyk, no ale na to nie ma rady. Ale zobaczcie, jakie to duże lebiody potrafi uwalić, tak? I jakoś tam specjalnie nic się nie dzieje. Także bardzo ogromną ilość chwastów tutaj sobie zniszczymy. O, takie dziadostwo jeszcze zostanie. No trudno. No jakieś takie większe, odporniejsze. No 100% nigdy nie ma, ale jednak większość tego jest zlikwidowane. Płyciutko. Wilgoć nam zostaje, czyli gryczka się na wilgoć fajną załapie. Teraz przez weekend u nas dosyć sporo tej wody jednak spadło, więc taki zabieg jest teraz jak najbardziej wskazany, bo już dzisiaj o słoneczko smaży od rana, wiatr wieje, więc tą ziemię nam wysusza. Tak jak jest już zielony łan i jest to zakryte przez pszenicę i nostrzyk, no to nie ma takiej tragedii, tak? Gdzieś to tam się jednak jeszcze, poza tym zobaczcie, po ostatnich zabiegach chwastownikowania, pomimo tych deszczy, ta ziemia jest po prostu jeszcze napulchnięta, taka, o, nie ma skorupki. Zobaczcie, tutaj i nie jest to zbite ze sobą i jednak ta wilgoć tam w środku zostaje. Czyli jeszcze ten przejazd chwastownika działa. Ta ziemia jest pulchna, nie zespolona, nie ubita, więc nam tutaj ta wilgoć zostaje, nie ucieka. I teraz nam chodzi o to samo tutaj, żeby tą wilgoć właśnie zostawić jak najwięcej dla gryki. Więc tutaj sobie siejemy. Przy okazji też właśnie, no mimo tego, że ta wsiewka, samosiejka z nostrzyka, chociaż ja przypuszczam, że tak jak przy okazji lebiody. W przypadku lebiody zobaczcie tutaj duże rośliny nostrzyka i one sobie zostaną. Część jest gdzieś tam przysypana, część gdzieś tam się jeszcze przyjmie. No tak jak lebioda, nie wszystko zostanie usunięte, to ta wsiewka z wczesnej wiosny sobie zostanie i będzie w tej gryce rosła, to mimo to ja jeszcze Jeszcze wsieję tutaj nostrzyk. Być może wraz z gryką. Jeszcze muszę się nad tym zastanowić, jak to zrobić. Żeby też właśnie eksperymentalnie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Może na całości, może nie, no nie wiem. No chcę tą grykę już jak ją sieję, to chcę ją po prostu zebrać w jak największej ilości, żeby mieć po prostu może większy wybór w przyszłym roku, jeżeli chodzi o zasiewy. No i też zwiększymy swoją, że tak powiem, bazę, swoją bazę taką kulinarną, tak? Zapasową. Dodatkowa jakaś po prostu użyteczna roślina, którą to będziemy mogli spożywać z całą rodziną, tak? Także to też jest taki plus. Oprócz mąk z pszenic, z żyta, będziemy mogli też właśnie uzyskać sobie kaszę gryczaną własnej produkcji, ekologiczną. Więc chyba same plusy. No tak miało być najwyraźniej. Hektar gryki, no może tam jakiś nie wiadomo jakich ilości nie będzie, ale jednak dla nas starczy i na przyszłoroczny zasiew również. No także tak. Tak wygląda pszenica jara po nostrzyku i równocześnie z nostrzykiem rosnąca. Także tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Nie wiem, jak to się mówi. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.